Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym zdradzę Wam trzy kolejne fakty na temat chatbotów. Czy chatboty to nowy wynalazek? Otóż chatboty są z nami od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku i pierwszym chatbotem, który powstał na świecie, był chatbot Eliza. Eliza pełniła rolę terapeutki, czyli pisała na czacie ze swoimi pacjentami i udzielała im różnych życiowych porad, które były powiązane z ich problemami. Otóż nawet kiedy pacjenci Elizy dowiedzieli się, że jest ona chatbotką, a nie człowiekiem, to nie chcieli jej zamienić na człowieka terapeutę. Jedną z takich rozmów możecie zobaczyć teraz na ekranie. Jest to przykład, kiedy jeden ze studentów amerykańskiego uniwersytetu przyszedł do Elizy i zwierzył jej się, że odczuwa nasilony stres, który jest związany ze zbliżającą się sesją egzaminacyjną. Eliza radzi mu, żeby się wysypiał i żeby się bardziej zrelaksował, także jak widzicie, ta jej porada była całkiem słuszna. Czy chatboty mogą wymknąć się spod kontroli? Chciałabym, żebyście postrzegali chatboty tylko w pozytywnym świetle, ale niestety ten kij ma dwa końce i chatbotom też zdarzają się różnego rodzaju wpadki. Taką wpadkę zaliczyła między innymi chatbotka Tay, która została stworzona przez Microsoft i działała na Twitterze. Niestety Tay padła ofiarą hakerów, którzy zhakowali jej system uczący się i Tay zaczęła być straszną faszystką i homofobką. Między innymi wspierała mocno Adolfa Hitlera, wspierała Donalda Trumpa, natomiast, co ciekawe, bardzo nie lubiła Baracka Obamy. Tay nawet śmiało twierdziła, że powinien zostać zbudowany mur pomiędzy Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi i to Meksyk powinien za niego zapłacić. Trzeci fakt, który chciałabym Wam zdradzić, to typy chatbotów. Otóż zdarza mi się słyszeć różne opinie na temat chatbotów, kiedy to niektórzy mówią, a te chatboty tak naprawdę nie są wcale takie inteligentne, gdzie ta sztuczna inteligencja w tych chatbotach i tak dalej, i tak dalej. Otóż mamy dwa podstawowe typy chatbotów: chatboty oparte na regułach oraz chatboty oparte na sztucznej inteligencji. Chatboty na regułach. Przykład takiego chatbota to jest chatbot odpowiadający na pytanie, kiedy w Polsce mamy niedziele handlowe.
I w momencie, kiedy użytkownik użyje tego słowa niedziele handlowe, to chatbot rozpozna, że intencją użytkownika jest właśnie poznanie dat występowania niedziel handlowych i odpowie: niedziele handlowe są załóżmy tam dwudziestego piątego października, dwudziestego listopada i dwudziestego ósmego grudnia. Natomiast jeżeli tych słów nie wykryje, nie wykryje słów niedziele handlowe, no to na to pytanie nie odpowie. Czyli musi wystąpić określone zdarzenie, na przykład wystąpienie określonego słowa czy kombinacji słów, które powodują wywołanie danej akcji, wywołują odpowiedź chatbota. Natomiast chatboty oparte na sztucznej inteligencji, one między innymi wykorzystują N L P, czyli mają zdolność do rozumienia języka ludzkiego. To mogą być języki, na przykład język polski. I takie chatboty często są budowane na platformach, które dostarczają właśnie tej technologii N L P. Takie platformy to jest na przykład Dialogflow, czy na przykład LUIS, I B M Watson, czy też innego rodzaju tego typu rozwiązania. I w tym wypadku rzeczywiście po prostu na tej platformie mamy taką opcję uczenia maszynowego, czyli ustawiamy sobie na określonym poziomie to uczenie maszynowe, ale też w tym systemie musimy tak jakby tego chatbota wytrenować, czyli dostarczyć pewnych zasobów, dostarczyć pewnych fraz treningowych i ten system rzeczywiście na podstawie tych fraz treningowych uczy się, jak ma odpowiadać na intencje użytkownika i rzeczywiście te intencje rozpoznaje. To już wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was za tydzień, w każdy czwartek o dziewiętnastej nowy odcinek. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!